Czy w tym kraju, jak się rodzą bliźniaki, to zawsze jeden musi być popieprzony?
To tobie mowa, ciole.
Kto jest winien?
Co?
No ja się pytam, kto jest winien, no?
Ja jestem winien!
Nie, ja jestem. A kto mówił? Halinka, jeszcze raz, jeszcze raz! Skakałeś po mnie jak po czereśni!
Wszystko, wszystko macie podstawione pod nos w tym domu! Wszystko! Ja musiałem chodzić sześć kilometrów, a jak było błoto, to dziewięć, bo naokoło miałem! Tak wyglądała codziennie moja droga do szkoły!
I dlatego i nie skończyłeś?
Buty mu się stary od łażenia.
Zamknij się, Domestos. Albo zaczniecie szanować ojca, albo pozmieniam wam imiona.
Nie możesz.
Mogę, wszystko mogę, jestem waszym ojcem.
Nie możesz.
Milcz, Brianna.
<laughs> Brianna.
Zamknij się, Piździsław.
I za to odnoszenie się do dzieci masz szlaban!
Tak.
Ciekawe na co?
Na czereśnie.
Halinko, kochana moja, wiesz co, ja ten szlaban to ja mam już od siedemnastu lat. Gdybym jadąc do pracy nie widział, jak się krowy pasą, to bym zapomniał, jak cycek wygląda.
Błagam! Fuj, czy, nie, czy, czy wy możecie nie mówić o takich rzeczach przy dzieciach?
Daj mi tej wódki, bo zaraz zwariuję.
Już, już ci daję!
Woda. Jak to możliwe?
Ktoś wypił wódkę i nalał wody.
Przynosisz tej rodzinie tylko wstyd.
Nie no, bez przesady. Przyniósł kiedyś wszy.
Zamknąć mordy! Zamknąć mordy, służbowy! Jak już straciłem mnóstwo czasu na tę pieprzoną szkołę, na tych nieuczycieli, nierobów i na was, niewdzięczne gnojki. Cisza ma być!